No to zaczynamy. Ja to bardzo dokładnie będę spryskiwał, dlatego troszeczkę to potrwa. Ten but, który jest bardziej suchy, ta skóra jest w gorszej kondycji, jego troszeczkę więcej zaimpregnuję tym impregnatem. Niech ta skóra ma troszeczkę natłuszczenia. Niestety zapach jest nieciekawy, drażniący, dlatego mam okno otwarte i dlatego troszeczkę odgłosów z ulicy dobiega, ale myślę, że nie zakłóca to całemu mojemu przekazowi tutaj, tej mojej amatorskiej wiedzy. No to ja nie zajmuję się zawodowo renowacjami, jakimś tam czyszczeniem butów. Ja po prostu czasami zdarzyło się, że musiałem coś przeczyścić, coś usunąć. No i tą moją małą wiedzę chcę Wam przekazać, żebyście mogli też spróbować. Jeśli chcecie jakieś bardziej zaawansowane techniki czyszczenia, dbania o buty, no to musicie poszukać już na profesjonalnych jakichś kanałach. O, widzicie? But jest jeszcze tu troszeczkę. Teraz dużo tego impregnatu daję, ponieważ ta skóra faktycznie była sucha. Jeśli będziecie to stosować regularnie, nie wiem, co raz w miesiącu, ten oczywiście częściej, po każdym szczotkowaniu musicie zabezpieczyć powłokę ochronną na zewnątrz. Ten możecie rzadziej używać. No ale jeżeli będziecie używać co jakiś czas, no to wystarczy naprawdę mała, mała warstwa tego impregnatu, żeby skóra była troszeczkę tłuściejsza. A więc odstawiam go na okno, niech tam przeschnie i impregnujemy drugiego.
Tutaj bardzo ślisko jest. Jak będziecie to robić gdzieś nad podłogą, nad kafelkami, nad gumolitem, to bardzo później uważajcie, musicie to odtłuścić, ponieważ będzie można się łatwo pośliznąć. A nie chcę, żeby komuś się stała jakaś krzywda. Jest zrobiony. Ja sobie od razu przetrę tutaj. Tak, żeby Wam pokazać, że sam impregnat olejowy zrobił bardzo dużą robotę. Widzicie, że ten kolor jest naprawdę w porządku teraz.